Niemiec dał płytę. Niemiec dał płytę na drogę, patrz.
Kur... Te, ale to jakiś twardy Niemiec był widać.
Patrz, zobacz jaki, słuchaj tego.
I tak zaczynamy drugą rundę dwa tysiące dwudziestego trzeciego Polskiej Ligi Wraków. Dziś taka właśnie vlogowa relacja. Zobaczymy, co się będzie działo. Samochodów jest sporo. No. W sumie mogliśmy jeszcze do przyczepę przyciągnąć chociaż. Na Orlen, bo jak ona była na tym, nie?
No, trzeba było to postawić czy coś, no.
A ile kosztuje pole position? Bez losowania.
Pole position? Bez losowania? To, to nie są tanie rzeczy, Rafał. Ale słuchaj, zawsze idzie się dogadać.
Słuchaj, jak mnie nie było stać, to bym się nie, nie pytał.
A, to fakt. No to musimy iść tam, wiesz.
Koszty nie grają roli, kurwa.
Musimy się udać do biura jednak.
Aha.
<laughs>
Dobra, ale o jakiej, ale w jakiej walucie mówimy?
No słuchaj, już jak, jak zapytał, to znaczy, że i walutę zna.
Tak. Się karta płaci, to wiesz.
No.
A ja to wszystko nagrałem.
O,
Ale, ale kartą żony.
Ręka. Tak, tutaj przekażę mikrofon dla e, pana Cezarego, e, tutaj naszego gospodarza, e, który też tutaj parę słów e, przywitania powie.
Ja bardzo serdecznie witam wszystkich w Pasymiu po raz kolejny. To już chyba czwarty czy piąty nawet, ale no za-, zakładamy, że czwarty, to, to jest pewne. Słuchajcie, pogoda dopisuje, warunki macie chyba dobre, ja się tak dokładnie na tym nie znam, ale tu są panowie też i z Pasymia, także chyba jest okej. Życzę dobrej sportowej rywalizacji, dzięki, że przyjechaliście, że chcecie być w Pasymiu. Wszystkiego dobrego. Te puchary będą dla was gdzieś około piętnastej, tak tu rozmawiam, może szesnasta, piętnasta, szesnasta. Także życzę samych sukcesów, wszystkiego dobrego i powodzenia.
Dobra, to teraz tak, do konkretów. Tutaj właśnie nas pan, pan burmistrz przywitał, no i my też dziękujemy bardzo za, za gościnność, za przygotowanie e, tutaj e, toru, e, za, za przygotowanie miejsca, tutaj puchary i, i te rzeczy. E, tutaj też wielkie podziękowania e, dla chłopaków tu z Pasymia e, za pomoc e, też właśnie w układaniu toru, e, za pomoc włożoną w to, żeby tutaj przygotować teren. E, tutaj zresztą jak co roku tutaj Łukasz z, tą, z całą grupą tutaj chłopaków z Pasymia e, wielkie, wielkie dzięki, bo naprawdę bez was to by się tutaj nam nie udało. E, a jeszcze taki mała ten, że Łukasz e, K. wrócił z nart, żeby dzisiaj pojeździć. Niektórzy wiedzą kto, niektórzy nie wiedzą, ale to, <laughs> to zobaczycie. Może autografy będzie później rozdawał. W razie W lepiej mieć. Honorową. Honorową rundę będzie prowadzić wujek Samozło, a za nim od razu nasz narciarz Łukasz K.
Sznurek. Powiedz tylko mi, że powoli. Sebastian chce coś negocjować.
Tak, patrząc, patrząc na tą kartę zawodników, chcemy więcej, żeby niż trzech przechodziło.
Dobra, co chcesz negocjować? Więcej niż trzech?
No bo zobacz, no.
Ale to co będziecie robić później w dzikiej karcie?
Żadnego kurpia.
Czekaj, kurpia po dwunastej? Pytasz, dwunasta jest czy nie?
Chyba opóźnienie masz, to już jest.
Co? Jest już dwunasta?
Minęła.
Bo jest dużo aut proto i za chwilę będzie następna tura,
Który przychodzi?
Trzech przychodzi.
Trzech przychodzi.
I plus dziko karty jeszcze macie, nie?
I z dzikiej karty trzech, dziewięciu w finale.
No.
No.
I teraz jedzie, teraz jedzie ośmiu, a potem jedzie e, dziewięciu, więc.
Też
Osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Osiem i osiem.
Tak, a, a tu jedzie też osiem.
Dobra, narty naostrzone jedziemy.
<laughs> Łukasz, narty naostrzone?
Naostrzone.
Ale powiem ci, dobrze, że dzisiaj akurat słońce wyszło, bo pewnie byś przełykał, jakbyś tam szusował na tym.
Nie, mam nóżki piaskowe teraz.
Ciasno się tu robi.
Spokojnie, czterech akurat.
Dadzą radę. A właśnie, tu czterech akurat, tam czterech akurat.
To znaczy, najlepiej zaczynać od drzewa po prostu i, wte, i wtedy tam akurat ładnie wyjdzie.
No.
Nie od tej strony ustawiać.
Co? Czym tamten? Nie. O kurde. Coś każe robić, tylko nie wiadomo co.
Skakuj. Jest bardzo prosto, wszystko masz opisane, zobacz.
No.
Teraz masz podnoszenie. Guzik delikatnie do góry, się podnosisz, na dół opuszczasz. Teraz masz wysuw. Raz przełączasz, lekko do góry i masz wysuw. Jeszcze raz przełączasz i masz podnoszenie. Jak chcesz opuścić, to chlap i delikatnie ten guzik do góry, delikatnie, nie?
Czekaj, to teraz tak.
Bo inaczej go nie wciśniesz. Ciach, ciach.
No.
I to masz wszystkie funkcje.
Dobra.
Obrót też.
Ale tutaj mam podnoszenie, gdzie mam?
No to jest to. To jest tak, i te, słuchaj, bo to jest główny kosz, później ten i jeszcze wysuw, także się na dwanaście metrów wyjebiesz.
Tu. Bo teraz mam...
Do, teraz do dołu idziesz, do góry teraz. O, teraz masz podnoszenie.
A jak będę chciał do, do w dół, dobra.
No, góra dół. Jak coś, to musisz trafiać w ten, a jak nie, to całkiem na bok, żebyś, wiesz, nie pogiął, nie?
No.
Śmiało. I jeszcze się będziesz ten wysuw i ten, także pójdziesz dwanaście metrów.
What the fuck?
Ja ci to mogę wyjebać.
Dobra, nie, nie, nic tam nie ruszaj. Dobra, podnosimy się do góry.
Przełącz ten guzik na drugi raz. Przełącz jeszcze raz.
O tak, kurde. Takie widoki mamy tutaj z góry. Taki mamy dzisiaj plac zabaw. Pogoda, jak widać, dopisuje, a więc jest fajnie. Prowadzenie załoga numer dwieście pięćdziesiąt cztery, druga dwieście osiemdziesiąt sześć, trzecia załoga dwieście osiemdziesiąt jeden, czwarta dwieście osiemdziesiąt jeden. Ostatnie okrążenie, jeszcze jedno okrążenie i będzie koniec tego, tej, tej tury.
Nie ma ósemki, to nie czekamy, no.
Ósemki nie, ósemka je zrezygnowała, bo
Piękna, jak mnie słyszysz, trzydzieści osiem, siedemdziesiąt dziewięć, dwadzieścia i trzydzieści cztery.
Na prowadzeniu załoga numer trzecia pozycja, załoga numer trzydzieści cztery. Czwarta pozycja, załoga numer trzydzieści osiem. Kierownica odkłada? No właśnie widzę. Od drona! <laughs> Rączka od drona. Jak Roman nastroje?
Bardzo w porządku.
I elegancko. A, maszyna gwizda. A co jest? Grażyna, nieś się? Tutaj typowe koło w koło. Stało się?
Przegub, standardowo.
Jak to? Ty jesteś królem przegubu i tobie przegub?
Jeszcze mi przegub strzelił, widzisz?
Ale masz jeszcze jeden?
Ja mam na zamianę, ale co z tego?
Ale ten, ale przechodzisz i tak do finału. Ty.
Tak?
Tak, bo y, ty jesteś trzeci jako, jako trzeci, bo najdalej dojechałeś.
Trzeci.
Aha.
A tam mamy czwarte, piąte.
Szybko ściągać mnie na ten finał.
To co, pięćdziesiąt pięć, tak? Jako czwarte?
Tak. I trzydzieści jeden jako piąte.
Nie, zaraz ten ściągną nas, nie? No co, co, co się mogło stać, no?
Co się Krzysiowi mogło stać? Król przegubów co?
Nie, ja widziałem, jak dostałeś strzała.
Akumulator mu ktoś odłączył.
Nie, strzała to dostałem co?
Krzysiu, a może ktoś ci akumulator odłączył?
Nie, z tyłu to dostałem strzała, zobacz.
Gdzie jest strzał?
No mam, zobacz. Taka ładna szyba poszła, no zobacz.
A no.
Teraz powietrza.
Wody ci naleciało.
Co robimy?
Zjeżdżacie.
A nie puszczasz jeszcze raz?
Nie, bo dwa samochody jechały normalnie, a więc nie ten. Dwa przechodzą, no. Chyba że czekaj, bo ilu was tu się zakleszczyło? Dwóch.
Trzech. No Audi też zostało.
Już schodzę. Tutaj mamy ten decydujący zakręt. Zaraz zobaczymy, co tu się będzie działo. Ile on tu się zmieści? dziesięć aut, tak leży. Stop! Jak tam? Przeżyli? Jak?
Dobra, w porządku, bo paliwo leci, dawaj.
Wszystko git?
Na bok.
Dobra. Poczekaj, niech chwilę postoi.
Jeszcze raz startujesz?
Jeszcze raz startujemy, no. Jeszcze raz restart.
Kurwa, my pierwsi będziemy ty, ty, tak, ty będziesz się
Ale musimy restart zrobić, bo wiesz, bo tylko wejście.
Ale już nie ma sezonu na ścinanie drzew.
A kto ściął na takiej wysokości?
No kto?
Kacper!
Kacper potrafi.
No nie no. Najpierw dachowania, teraz ścina drzewa na trzech metrów. Kacper, ja kiedyś Peugeotem ściąłem drzewo na trzech metrach. Ale że ty Hondą?
Tak poleciało z pół sekundy później.
Aha, ale ściął.
No, trzeba napisać na jego rachunek.
Dobra, i restart, no, musimy zrobić.
Bardziej w tamtą stronę.
No.
Na trzecią pozycję wchodzi załoga numer sto cztery. dwieście osiemdziesiąt jeden na pierwszej pozycji. Jedynka na drugiej. Trzecia pozycja, załoga numer sto cztery. Ile zostało?